Cześć, witam was bardzo serdecznie, Horzy z tej strony, to oczywiście Wolfenstein The New Order. B A Blazkowicz po raz kolejny powraca, by wybić pół miliona nazistów. Odpalimy sobie nową grę. Mogę zagrać tato, raczej odpada, nie zróbcie mi krzywdy. Też definitywnie jestem über, więc wydaje mi się, że dawać ich będzie tutaj idealną opcją.
In my dream, I smell the barbecue. I hear children. A dog. And I see someone. I think I see someone. These things. None of it for me. I move by roaring engines. Among warriors. We come from the night.
Pobudka Blazkowicz.
Ice over, Blazkowicz.
Morze Bałtyckie.
You keep a lookout. I need to go for a piss. Oh, shite!
No i cóż, jesteśmy w samolocie pilotowanym przez człowieka podejrzanie podobnego do Gregory House'a.
Blazkowicz!
Tak chciałem tylko nadmienić.
Go back into the flight deck. Clamp the fuel line to engine six, quickly!
Spokojnie, House, wiem co robić.
Mind the tools in the tool cabinet. You'll need pliers and some baling wire. The fuel line is inside the fuel line compartment!
Spokojnie, stary, mam go już załatany. Jak widzicie, Blazkowicz aż pali się do tego, żeby mordować Niemców.
But I'm losing altitude. Need to drop weight or we will be ditching hard like. Head for the cargo bay and jettison everything we've got out the cargo door.
Okej, więc wywalamy wszystko, co tylko mamy w luku bagażowym.
Hold fast! I'm cranking up the cargo hub.
A luk bagażowy, jak widzicie, jest praktycznie pełny, więc odcinamy liny. Miałem nadzieję, że uda mi się tego uniknąć, ale cóż, niestety, papa. Au revoir, so long, cześć! Taki fantastyczny jeep.
They're climbing now. Return to the cockpit, Blazkowicz.
Okej, wracamy do kokpitu, wszystko jest ok. Znów lecimy na w miarę dobrym poziomie. Oprócz małej dziury w kokpicie, ale to, to nie jest żaden problem.
This flak is coming from Death's Head's compound.
Co tam, House? House, jedyny człowiek na świecie, który potrafi pilotować na stojąco.
Turret, Blazkowicz. Go, go! Crane killed. Mind that friendly.
Okej, więc definitywnie nie tak pamiętam z lekcji historii Messerschmitty. Kojarzę dwupłatowce albo jakiegoś rodzaju jednopłatowce, samoloty normalne, nie odrzutowcy z jakiegoś rodzaju czerwonym napędem, Bóg wie co to jest.
Damage to engine six five four, and I have a fire in the cockpit.
Outstanding, Vulture One! You just saved my crew!
Widzę, że jeden z naszych samolotów płonie, ale okej. Spokojnie, następny płonie.
How many are there? Bandits in all directions!
Bandyci z każdej strony. Ledwo co słyszę, co on do mnie mówi.
Get the engines on those things.
Ponieważ mam dwa karabiny obok głowy. Coś jeszcze?
Ahead! It's coming right at us! Shoot!
Gdzie? Gdzie? Gdzie wprost na nas?
Glasgow!
Ty? Aha, ty. Fuck.
Death at the gates again. All in my name.
Mówiłem, że to doktor House zrobi nam C P R, znaczy ten. Resuscytację. Czy jak to się profesjonalnie nazywa? Masaż serca. Zobaczcie te rysy twarzy, przecież House jak nic.
<laughs> You're still breathing, you jammy bastard. Uh, you're tough as they come, you know. <laughs> Jesus Christ. Mayday! Vulture one, come in, Vulture one.
Właśnie miałem powiedzieć, że ten samolot po lewej zbliża się niebezpiecznie do nas.
Medpack free, Blazko. Use it. I keep playing at you, that's catchy. Hey, Condor nine, this is Vulture one. You're crowding me. He's off. Negative, Vulture one. We've got a serious case of ambush. You'll need to shuffle out of formation and you need to make room, Fergus. Affirmative, Randall. Blazko, retract the radar. Pull the handle up there by those flashing lights.
Okej, e, rączka radara wygląda troszkę archaicznie, ale rozumiem, jest czterdziesty szósty.
Watch your lights, Captain. Appreciate your problem, Condor nine. I see smoke. Uh, I see solution coming off your rudders. Your freeze ailerons are done. Yeah, this thing handles like a concrete fridge. Thanks, Fergus, for the... Ah!
Okej, Condor dziewięć chyba spada, tak mi się wydaje.
Condor nine, come in, Condor nine. Shite, that's a troop transport. Condor nine, come in, come in, Condor nine. This is Condor nine! Who's this? Private Wyatt, <laughs> ninth Airborne! All right, bear boy, listen up, pay close attention. Now, you see the pilot's wheel? Yes, sir! Right, I want you to grab it as hard as you can with both hands and pull it towards you. Now, don't turn it, mind you. You keep it level, just pull it towards your chest. Okay, sir!
Okej, Wyatt jakimś cudem go wyprowadził.
I think it's working! We're leveling out! Okay, Private Wyatt, I need you to do one more thing for me. Sir! Have a man ready by the side door. You are getting visitors.
Jakich gości? Co gości?
Blazkowicz, get the cockpit door open. You're gonna have to hold it open. Then follow my lead.
Jakie drzwi? Co drzwi?
You ready?
Ani trochę nie jestem gotowy, stary. Tak, doktor House bawi się w Spidermana.
Okej, czy leci z nami pilot nabiera całkiem nowego znaczenia. To ja się chyba też ewakuuję. Mam nadzieję, że mnie złapiesz jakimś cudem.
I've got you. Look out!
No zajebicho. Nikt nie pomyślał, że nikt nie pilotuje tamtego samolotu. Mówiłem, mówiłem.
Blazko, let's go!
Co tam, ziomek?
Do or die, son. Same as always.
Hoorah, sir.
Come, Pilot dead. Shrapnel the leg and I'm bleeding out. seventy-one souls in the hold. I don't know what to do. I don't know what to do.
Okej, Hurra Soldier, które on tutaj stwierdził, nie było zbyt przekonujące. Wydaje mi się, że morale jest dosyć niskie, ale spokojnie, zaraz je podbudujemy.
Condor five is down. Wyatt, get off your ass! Vultures one, three, four, eight, nine are down. That's a right place that'll have to report.
Okej, koleś albo zarobił kulkę, albo zrobił sraczkę.
Blazkowicz, get this boy off the floor. Negative, Condor nine. Maintain your course.
Jedno z dwóch.
God damn it, Gordon. We're getting murdered out here. Listen to me, Fergus. If this mission fails, we lose Europe. It's that simple.
Thank you, sir.
Okej. Blazkowicz, jedyny człowiek, który potrafi sklapsować żołnierza, a ten mu za to dziękuję.
Damn it.
W międzyczasie w okolicy widzę, że rozpętało się niezłe piekło.
If you don't stop Death's Head now, Fergus, that window is closed forever. We will lose this war.
House znów pilotuje na stojąco.
I got it, I hear you. Look, I've got to go. Death's Head's compound's coming up. O S A command out. Condor nine out. Grab your ball back, Blazko.
Dobra, ja się schylę, łapię się za jaja i lądujemy.
Freeze for impact. We're coming down hard. Fuck all. Hold on!
It's the break of dawn. July sixteenth, nineteen forty-six. Everything has gone to shit. Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. We can't catch up. Our tactics are failing. Outclassed and outgunned. No one knows why. People are getting desperate.
Okej.
Not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around.
Nie tak przypominam sobie lekcję historii na temat drugiej wojny światowej, zwłaszcza w czterdziestym szóstym, kiedy to Niemcy chyba już się poddali.
Mayday, mayday. Anyone out there?
W alternatywnej rzeczywistości Niemcy mają całkiem niezłe zabawki, także...
Fergus, what's your status?
Ah, Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft while some kind of armored hell beast is trying to fucking eat us. No joke.
I got the same problem here. Shacked up inside dead wreckage.
Is that you over there? Hey, Private Wyatt, flash your lights. Uh, Blazko, can you see the light? Wait, turn off the light, turn it off. Yes, sir!
I see you. What can I do for you?
We can't get to it from our position. Utterly fucking trapped in here. But if you can access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast. Regular small arms sure don't work for bugger all. Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be all right.
Good plan, Fergus. Coming to you.
Okej, House ma zajebisty plan, pomijając dwa małe szczegóły. Pierwszy szczegół jest taki, że ten nazi pies jest w stanie wyrwać ludzi spod powierzchni wody, czego byłem świadkiem praktycznie kilka sekund temu. Dodatkowo pływanie pod powierzchnią wody ma w sobie małe szkopuł, to znaczy zasadniczo się tonie do jasnej cholery, więc nie jestem do końca przekonany, czy ten plan jest aż tak dobry, ale w obecnej sytuacji to chyba jest jedyny plan, jaki mogę zrobić. Okej, nazi pies chyba odpuścił trochę, więc cóż, wskakujemy do wody.
These built by Death's Head. Should have killed that guy long ago.
Standardowo w wodzie stracę orientację po całości, więc może włączę sobie mapę i zobaczymy, gdzie jesteśmy. Wydaje mi się, że stoję w dobrym kierunku, więc cóż, może popłynę tędy. Zaraz się okaże, czy płynę w dobrym kierunku. Wydaje mi się, że tak. Okej, mamy tu jakiegoś rodzaju znacznik. Zajebiście, czyli Niemcy mają też inne zabawki, nie tylko robopsy, ale też jakieś maszyny kroczące. Fantastycznie. Gdzie jest mój znacznik, ja się pytam. W końcu chyba przyjdzie nam trochę postrzelać. Po skakaniu, bieganiu, lataniu będziemy w końcu mogli zdjąć jakiegoś nazistę, nawet jeżeli jest to pies. Chodź piesku do pana, pan cię kopnie albo zastrzeli. Mogę zastrzelić? No niestety nie mogę tej wielkiej maszyny kroczącej zastrzelić moim działkiem, więc wyskoczymy sobie stąd. Mam nadzieję, że doktor House jest nam wdzięczny za to, co zrobiliśmy. Uratowaliśmy mu dupę generalnie.
Captain Blazkowicz, sir!
Chociaż Wyatt jest wdzięczny.
Want to hear my plan for how we traverse this glamorous beachfront without being fair affronted?
Oczywiście, stary, kocham twoje plany. Twój plan ostatnio był genialny.
All right, listen up. There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down cover fire from here.
Got it.
Ah, I'll put this on. I'll radio updates from our position. Right, lads, be ready to lay down suppressor fire.
Okej, czyli plan numer dwa niewiele różni się od planu numer jeden. Ja po raz kolejny ryzykuję moją dupę, żeby Fergus, czyli doktor House, mógł sobie siedzieć w okopie i nic nie robić. Jakimś cudem mi się udało. Wydaje mi się, że mam iść tędy.
All right, you're in. Now Disable the machine gun nest.
Niemcy nie zorientowali się, co się dzieje. Generalnie, jak widzicie, zsie tu troszeczkę, że trzeba zbierać ręcznie wszystkie zapasy. Z jednej strony zsie, z drugiej strony jest troszeczkę bardziej realistycznie niż po prostu wchodzenie na to. Okej, to było na tyle, jeżeli chodzi o karabin maszynowy.
Don't need the respite. I've enough troubles with that walking Nazi war machine. That giant bloody stomper. Now, try to find an entrance to the cliffside bunker. There are two cannons up there I need you to eliminate. I'm taking the unit up along the beach out towards the compound. All right, listen up, people. Captain Blazkowicz has seen fit to clear us a path. We are moving out, and you will show him the courtesy of not getting yourself either shot or killed by the stomper. Understood?
Okej, więc cóż, chyba wykonaliśmy misję, którą dał nam Fergus. Zdjęliśmy ten karabin maszynowy, więc co dalej? Okej, przytrzymaj Alt oraz S, aby schylić się w dół. Postrzelimy nazistę w stopę. Boom! Przepyszny headshot. Zbierzemy jego broń. Czy jego broń jest lepsza niż nasza broń? Jego broń jest zdecydowanie lepsza niż nasza broń. Więc może zdejmijmy tego. Widzę, że jeden czai się tam u góry. Też spokojnie go zdejmiemy. Nie jestem w stanie przeładować tej broni, ponieważ nie mam amunicji. No już tak. Dodatkowo wydaje mi się, że mogę nosić w końcu dwa karabiny, więc Blazkowicz w pełnej krasie.
Small arms fire is utterly useless on that thing. We've tried.
Ale się poskładał. Jak na razie pamiętam o tym, żeby zbierać zasoby. To się za jakiś czas skończy i prawdopodobnie będę omijał tony amunicji i tony armoru, ale cóż, taki już mój urok. O, głowa mu odpadła, że tak powiem, mózg rozjebany. Fajną opcją jest to, że jeżeli skończy nam się amunicja w jednej broni, możemy natychmiast zacząć strzelać z drugiej broni. Okej, kolejny kolega. Jeszcze tutaj jesteś. Generalnie każdy nazista dla mnie tutaj będzie Hansem. Jak tam Hans? Zbierzemy z ciebie armor. Wydaje mi się, że ta broń maszynowa była operowana przez Hansa, więc spokojnie, nie ma problemu. Mogę zebrać fotki? Nie mogę. Okej, idziemy dalej. Tu gdzieś amunicja jeszcze leżała. Granaty jak zawsze przydadzą nam się, apteczka. No i cóż, idziemy dalej. Czyżby to był ślepy zaułek? Chyba tak, ale ewentualnie mogę wyjść tędy. Ja się pytam, jak ja mogę zdjąć to coś, bo jak na razie to nie wydaje mi się, że mógł się z tym zmierzyć moimi dwoma gunami. Nawet będąc takim badassem jak Blazkowicz. Aj, wystaw głowę. Głowa mu niestety pękła. I'm sorry.
Okej, wydaje mi się, że wracam w tą samą stronę, gdzie wszedłem do pokoju z C K M-em, więc chyba muszę iść w tą stronę. Co jakiś czas staram się przeładowywać moją broń. Okej. Giń! Okej, robopies pomerdał. Zabraliśmy armor z jego dupy. Strasznie nieprzyjemny i w dodatku opancerzony pies, ale okej. Wolę tego niż to wielkie coś w pełni opancerzone, które tylko przypomina psa. Fuck, kolejny pies zginął. Ja się pytam, dlaczego Blazkowicz odłożył broń? Wydaje mi się, że on już się zaczął przełączać na tryb dźgania go nożem, ale udało nam się go zdjąć. Okej, czy słyszę znowu psa, czy to był po prostu dźwięk tego działa? Chyba to był dźwięk tego działa. Fuck. Generalnie te błyśnięcia strasznie kojarzą mi się z ich plecakami, więc za każdym razem, kiedy widzę błyśnięcie, to wydaje mi się, że przeciwnicy na mnie nachodzą. Okej, wystaw głowę. Chowamy się za murem, przeładujemy obie bronie. Okay, wydaje mi się, że granat będzie tu najbardziej pożyteczny. Możemy przeładować dwie bronie naraz, kolejna jakaś nowa umiejętność.
Regular scenes. So.
No tak, zaprzeczenie idei życia, definitywnie nazizm oraz to, co Niemcy zrobili w Europie od trzydziestego dziewiątego jest zaprzeczeniem jakiejkolwiek idei życia. No chyba że jest się niebieskookim blondynem, no to wtedy ewentualnie. Zakradnij się, aby wykonać egzekucję. Bardzo chętnie. Giń! Okej. Zwiadowca. Odblokowujemy umiejętność zwiadowca. Hans, jak tam ziomek? Sobie stoisz tu i strzelasz, co? No to sobie postrzelałeś. Mogę zabrać coś jeszcze? Kolejny granat ręczny zawsze nam się przy... Oj! Kolejny Hans tutaj nam się zaczaił. Najpierw postrzeliliśmy go w głowę, potem trochę w dupę. Nie ma problemu. Ten stomper, czy jak oni tutaj nazywają, nadal sobie tutaj gdzieś chodzi. O co chodzi z likwidowaniem zwiadowcy? Ja się pytam. Właściwie dowódcy, nie zwiadowcy. Okej, wystaw głowę. A, już rozumiem. Działa to chyba tak jak w Far Cry'u trzecim, gdzie zwiadowca może po prostu włączyć alarm, żeby przywołać więcej przeciwników. Dla mnie to nie jest żaden problem. Rzucimy tam im granata. Achtung, Achtung!
Chryste jak lamie. Czas na granat. Dlaczego mój granat... Ho, ho, ho! Zbierzmy co tylko możemy. Składzik z bombami wygląda bardzo ciekawie, więc może wrzucimy tam granat. BOOM!
Blazko, those two cannons are perched on the upper levels of the cliffside bunker. You have to put them out of commission. We have people in the air and those cannons are blasting us out of the sky.
Okej, wygląda na to, że wybuch bomb w tym pokoju zawalił podłogę i tym sposobem możemy dostać się do kanałów. Tak czy inaczej, ludzie, ja sobie to przerwę tutaj. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!